Cześć. Dzisiaj uszczelnimy sobie wtryski w jeden sześć H D I i ogólnie dokończymy usuwanie ucieków, wycieków. Słuchajcie, musiałem sobie troszeczkę eh, pousuwać, myśląc, że troszkę się uda, no ale no niestety nie, muszę rozbierać jeszcze raz. Ale no taka jest kolejność, skoro leje się ze wszęd-, wszystkich miejsc, no to, no to trzeba usuwać, usuwać, patrzeć, sprawdzać, patrzeć, sprawdzać, nie? I co się okazało? Słuchajcie, yy, tu już mamy wszędzie, zobaczcie, nawet w te połączenia tu dałem silikon, nie? To wam później pokażę, jak to dać, żeby nie poleciało do środka. Wakuum pompa też jest tutaj, o, w tym miejscu i w tym miejscu, widzicie, uszczelniona, ale patrzcie, tu mam dalej od cholery, nie? A więc musimy wyciągnąć wtryskiwacze, bo tu są yy, o, uszczelniacze są wtryskiwacze. I jeszcze jedna rzecz, zobaczcie, wali spod kolektora normalnie ciśnienie, tam jest mokre. No, więc musimy też zdjąć sobie kolektor, ech, bo tu jest taki, nie wiem, ten samochód ma bardzo dużo niespodzianek. Takich nie wiadomo jakich, bo te rury wszystkie poukładałem, tam podrobiałem mocowania do filtra powietrza, kupiłem filtr powietrza, żeby to działało, żeby mniej ssał stąd, tak? Tutaj też jest silikon, no zaraz będziemy rozbierać, to zobaczycie, jak to jest zrobione. I słuchajcie, to pomimo tego, że auto zostało poskładane, tutaj wszystko poszło wiadra wody, no to na drugi dzień przychodzę, on tu jest mokry, nie? Mówię, no jak, no przecież tam była woda przy tych uszczelniaczach, nie? Więc wydaje mi się, że może z kolektora gdzieś coś skapuje i tam jest nazbierane, jest pęknięte. Słuchajcie, nie wiem. Ten wóz kryje wiele tajemnic, ale uszczelnienia wtrysków zrobimy. Ściągniemy kolektor ssący, wszystko po kolei. I e, sprawdzimy, o co tutaj chodzi, no bo no tutaj było troszeczkę jakichś taki, powiedzmy, niefachowych fachowców. E, ja rozumiem, że to jest stare auto, stary trupek, no ale coś, coś tutaj, coś tutaj nie pykło, nie? Dobra, musimy sobie zdjąć podszybie. Ja już sobie jedną wycieraczkę zdjąłem. Teraz wam pokażę, jak ściągać takie wycieraczki. To robimy w ten sposób, że musimy naciskać tu ją. Tak, bo niektórzy łapią i do góra dół, nie? Jak jest delikatnie zrobiona, wciśnięta, to zejdzie, a jak nie, to ukręcimy mechanizm. Także łapiemy sobie tu, tak ją zruszamy i w pewnym momencie trzeba ją nacisnąć i pociągnąć do góry. O. I ona schodzi bez problemu. Teraz tak, krok drugi pod szybie. Wielu mechaników nie chce tego robić, bo jest przyzwyczajona ze starych samochodów, że to jest kupę tam roboty, nie? A to nie, to są samochody przygotowane do takiego serwisu i ktoś to przemyślał. To jest wszystko tutaj na wcisk. No tu akurat Dużo tego było, tych rączek mechaników, nie? Ale o, i to już schodzi, tak? Widzicie, to jest zapinane tu na wcisk, tak jak w Golfie czwórce, o, to wchodzi w to, nie? Tutaj są zatrzaski, no tu są akurat połamane, bo tyle razy ściągane. No i co? No i już mamy ten element z bani. Teraz zobaczcie taką fajną rzecz szybką. Tu jest jeszcze ta cała poprzeczka, nie? Co trzyma to pod szybie. I teraz patrzcie, tu, w tym miejscu, o, jest szybko złączka. To już wam na poprzednim filmie pokazywałem, nie? Że wciskamy. E, moment, ja sobie odkręcę. Tu, nawet ósemeczką torksik, cyk, odkręcamy to, nie? Pyk. I teraz tu z tej strony, to jest na zatrzasku. O, hop, i do góry. Widzicie? O. I tu nam się teraz to mocowanko, znaczy ten szybko złączka pojawiła. O, cyk, wyciągamy. Hop, odkładamy. Ach. Fajne, nie? No, no to teraz co? No po kolei, no tutaj o. To sobie zabierzmy, tą rurę muszę na nowo wyciągnąć, bo ją tutaj, jak widzieliście, wąż poprzedni mechanik dał tym do góry i ona odpadała, więc ją co, przekręcamy. O, patrzcie, widzicie, teraz jej wyjąć nie mogę, jak zrobiłem poprawnie. No, teraz rozbieraj po sobie to. O, cyk, cyk. Czekajcie, ja ją zdejmę. Tu trzeba nacisnąć zatrzask. Dobra, rury już nie ma i robi się nam piękne dojście. Teraz tak, to powinno się wysunąć. O, widzicie? Ale niestety ja tutaj o, dałem mu wkręta, bo to wszystko latało, tam są zaczepy połamane. Więc no dobra, ja wyciągam podstawę akumulatora. Też jest szybciutko. Słońce nam zaczyna świecić, ale tak. Tu klucz trzynaście, tu klucz trzynaście. Tylko jedna ważna rzecz, jak odkręcacie, to zobaczcie, tu wychodzi centralnie klucz na szybę, jak robicie jakimś długim. Tak? No to trzeba, trzeba uważać, no bo możemy sobie narobić kuku. No, już dojście, jest śrubka odkręcona i po temacie. To naprawdę fajnie szybko idzie. Dobra, teraz co? Wakuum pompa, tu wciskamy szybko złączkę, wyciągamy, zobaczcie. O, przewodziki sobie odsuwamy na boczek, żeby nam nie przeszkadzały. O, i jest ok. Słuchajcie, filtr paliwa wyciąga się po prostu najzwyczajniej w świecie do góry. O, tu trzeba wcisnąć. Czekajcie, zdejmiemy teraz tą rurę. Zobaczycie, jak jest zasilikonowana. Dobrze, jest. Na poprzednim widzieliście filmie, że szarpnąłem i wyszło. Teraz to ona już nie jest taka chętna, bo tu jest silikon. Teraz trzeba go... O! Gdzie? O!
Tak. Silikon był położony tu, za o-ringiem. Nie przed, tylko tu. Tak grubo, że jak się wkłada, to żeby on przelatywał tu i uszczelniał, jak widzicie, aż tutaj był sklejony. I teraz ja to będę musiał sobie wyczyścić. Zobaczcie, tu w odmie. O, tyle go tu jest. Widzicie? W tym miejscu, w połowie, tylko do połowy. Tak? Bo tędy on wypluwa przy przedmuchach kolosalne ilości oleju. Teraz ja muszę sobie to wyczyścić. Dobrze, a więc teraz co? Wtyczkę ciach od przepływomierza, już tam się zaczyna ruszać filtr. Super. I teraz tu jest ten ząbek, który trzeba o przechylić i podnieść filtr. Po prostu najzwyczajniej w świecie. Do góry. Widzicie, on wychodzi. Teraz tak, paliwo ze złączki. Z telefonem to ciężko, ale one wszystkie bardzo ładnie wychodzą. Widzicie, siup. Tutaj czujnik, żeby nam nie przeszkadzał. Hop, hop. O, to jest E G R, też sobie odepniemy. Dobra, to już muszę ze śrubokrętem zrobić. No i cyk do góry. I tu jest jeszcze jeden czujniczek od spodu. Dziękuję, do widzenia. Zobaczcie. Pasuje ładnie tutaj. Nie musimy się przejmować. O. Teraz już został nam tylko filtr. Widzicie, on tu już lata, ale on to całkiem tam był. Taką gumeczkę dali. Ale ja mu tutaj porobiłem uchwyty, o, żeby on tu u góry siedział na oryginalnym bolcu. Więc można go podnieść, tam wyciągnąć i tu wyszarpać. Słuchajcie, on jest tu odkręcany na trzech śrubkach. Można wyciągnąć górną część, jeżeli nie chcecie podstawy akumulatora, i dopiero resztę. O, widzicie, tędy wyszedł w całości. Cyk, cyk. Tutaj ma śrubkę daną z jednej, bo zaczepy połamane. O, tutaj drugi w ogóle nie trzymał, to też dostał śrubkę i gra muzyka. I teraz zobaczcie, ile tu jest oleju znowu pływającego. No, on normalnie napływa, jak wściekła dzika świnia, bez uruchamiania auta. Więc no niestety musimy wyjąć wtryski i musimy odmę też zdjąć. No niestety, no niestety. Będę musiał to, co tak super przykleiłem, odkleić z powrotem, ale dzięki temu zobaczycie, jak jest zrobione. Teraz popatrzcie jeszcze jedną rzecz, jaka ta odma tu jest mokra. A, tak jak się przyjrzycie, to ona tu już się poci, bo chodził to maksymalnie dziesięć minut, nie? I po krótkiej jeździe, patrzcie, dosłownie kilometr tam i z powrotem. A to było czyściutkie.
Widzicie, ile oleju już został? Także to, to można by dobry kompresor z tego auta zrobić. <laughs> No ale dobra, aha, słuchajcie, tam pojawił się taki komentarz, nie, że e, nie chcę się robić, nie, że się nie nauczyłem niczego więcej. No, że chciałbym, żeby dwusetkami mi klient brud paznokci wyciągał, nie, to, to takimi ludźmi się nie przejmujcie, nie, bo to YouTube to jest też trochę inwencja twórcza, więc tutaj ja chciałem wam pokazać po prostu, jak ludzie podchodzą do was, nie. Jeśli chodzi o mnie, to ja takich prac nie biorę, bo ja już, że tak powiem, swoje przerobiłem w życiu na takich autach. Także ja już jestem level wyżej. Więc jak ktoś jest znajomy, czy bardzo potrzebuje, no to raz na jakiś czas tak zrobię i robimy to z uśmiechem, tak jak teraz. No, także żebyście wiedzieli, że ja nie jestem narzekający, bo ja już sobie wyrobiłem tak system, że tak powiem, pracy, że ja jestem zadowolony ze swojej pracy. Nie? Dlatego możemy robić różne głupoty, a nie pokazywać, jak ciągle coś robimy i narzekamy i płaczemy, nie? No, to tak uzupełnienie. Okej, ale wracając do tematu. Teraz tak, no musimy troszeczkę to zrobić już druciarstwa, bo tak pompeczka, te dwie śruby są ukręcone, więc niestety element trzymający kable muszę jakoś tutaj, nie wiem, cyk pyknąć, coś z nim zrobić. Eee, to, to się odkręca, więc no zaraz to rozepniemy i coś spróbuję z tymi przewodami zrobić, no bo tym razem już muszę do nich podejść, nie? No ale jak widzicie, chwila, moment i już jest rozebrane praktycznie wszystko. Dobrze. Yy, teraz tak, żeby dostać się do odmy, tak, bo żeby kolektor zdjąć, to niestety musimy zdjąć odmę, bo tu o jest na przekładkę, nie? Ona trzyma i kolektor ssący i odmę. Więc teraz tak, żeby odkręcić, to tak, tu odkręcamy rurę od turbo, tak, odkręcamy tą dziesiąteczkę i tą rurę normalnie na zawiasie. Dobra, tu ją cyk. O, odkładamy, teraz tu ją, o, w tą stronę trzeba zdjąć. I ona się normalnie przekręca. O, hop. Bierzemy ją tak i tak. Dziękuję, do widzenia. Zdjęta. Dobra, i tutaj zobaczcie, ile jest silikonu, nie? Taka ilość jakaś tam. No, tylko że w takich miejscach on musi postać długo, bo on nawet po jednym dniu jest niby dobry, ale taką właściwość no, po dwóch dniach uzyskuje, nie? Więc jak są elementy takie, które ciekną, gdzie są nierówne powierzchnie i on musi służyć zamiast uszczelki, to tak najlepiej na trzy dni zostawić, nie ruszać, nie? Jak już macie, że tak powiem, auto ogarnięte w jakiejś tam setupie i potrzebujecie go skleić, to go ładnie myjecie, sklejacie na to i zostawiacie, nie ruszacie. No i wtedy będzie jeszcze chodzić. Dobrze, no to teraz tak, odma. Tu, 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 tu i tu.
I już. Dobrze. Śrubki odkręcone. I teraz widzieliście, że tam była zawinięta uszczelka w różne strony, nie? Eee, I tym się zasugerowałem, że na pewno stąd się leje jak wściekła dzika świnia, ale niestety nie, lało się stąd, ale nie jak wściekła dzika świnia, po prostu się lało. Słuchajcie, tutaj trzeba zdemontować tą podstawę. Tą, tak jak ja to zasilikonowałem, nie? Trzeba ją, <clears throat> przepraszam, odkręcić, bo odma tutaj o to haczy. I żeby ją zamontować bez ściągania tego, trzeba ją wsunąć, a więc się smykła uszczelka. I teraz zobaczcie. Ach, zobaczcie, po czterech dniach. Już wiecie, po co się silikonuje? Cześć, sprawdzę, czy wszystko odkręciłem. Nie, no, wszystko. Już rozumiecie? Wtedy nie cieknie, jak postoi cztery dni. Dobra, ja sobie delikatnie to zruszę i zdejmiemy ją. Dobra, zruszona. O. O właśnie. I teraz zobaczcie. Tak, widzicie, jak to ładnie wszędzie trzymało? Widzicie, nigdzie nie ma przejścia. Olej pod tytułem, widzicie? Tylko nie wiem, czy zauważyliście jedną bardzo ważną rzecz. To jest to, co wam mówiłem. Zobaczcie, tona silikonu jest tu. Tu, w tym miejscu, tak? A tutaj widzicie, jest uszczelka, nie ma nic. Tak? Wszędzie. Tu nie ma opcji, żeby ten silikon dostał się do środka. A dlaczego? Jak mamy tą naszą odmę i ta uszczelka jest, czekajcie, o. I uszczelka jest tu, to nie walimy silikon, zobaczcie, tu, tu doskonale widać. O, nie walimy silikonu na uszczelkę, tylko obok uszczelki z zewnątrz. Tak? I wtedy jak uszczelka dotyka, to ona nam nie puszcza silikonu w tą stronę, tylko wypycha na zewnątrz. I widzieliście, jak to było mocno sklejone, tak? Wszędzie jest tak samo. No gdzie niegdzie tu tyci podeszło, no ale to jest tyci. A więc dlatego stare silniki się po prostu silikonuje. Nie wymienia się uszczelek, bo one niestety nie dadzą rady. Tym bardziej, że części mamy jakie mamy. A tu popatrzcie, no. Sam nie mogłem swojej roboty odkleić. Dobra, jedziemy dalej. Dobrze, analiza. Teraz, dlaczego chcę ściągnąć kolektor ssący? No bo przy takim samochodzie to jest jedna potężna niewiadoma. Tu, tu motor był regenerowany, składany, tu nie wiadomo co było, a jak widać po tych filtrach, po tym wszystkim, no to nasi tu byli i tu to było wolność Tomku w swoim domku. I teraz, żeby wyciągnąć wtryskiwacze, nie trzeba ściągać kolektora ssącego, da się to zrobić bez ściągania. No ale ja muszę się do niego dobrać. Tu weźmy sobie śrubokręt. No teraz tak, zobaczcie. Tu W tym miejscu, nie? O, zobaczcie, to pływa wszystko w oleju, to non stop skądś wycieka. I teraz tak, jeżeli by były te uszczelniacze pod wtryskami, no to okej. Ale tam w środku, zobaczcie, to jest wszystko mokre w oleju. Tam, tam też. Tam też. A tam było wszystko umyte. A więc wydaje mi się, że oprócz tych uszczelniaczy, to po prostu jeszcze sika z kolektora tutaj, no bo on pompuje olej, no to jest pompujący olej silnik, więc musimy go wyrwać. Albo jest gdzieś od spodu pęknięty kolektor, tak, który ten olej pod ciśnieniem tam... No tego nie wiemy. No niestety trzeba to zdjąć. Zdejmiemy to sobie, obejrzymy kolektor. No dobra, teraz mała muka, bo musiałem to mocowanie z jednej strony chociaż, ee, że tak powiem, wyłamać, żeby dostać się do wtrysków i niestety pękło i urwałem przelew. Znaczy, uważajcie, no tak to jest, jak się nic nie chce rozkręcać, trzeba się poszarpać. Czasami coś nie pyknie. No ale na szczęście mamy zapasowy, także dużo tego było. Dobra, został przepustnik. To możecie odkręcić tu. Tu jest mocowanie, albo sobie odkręcicie tu. Ja wolę tu, jak mam dojście. Tu jest śrubka pod spodem. O. I tu jest taka najgorzej dostępna, nie? Widać. O. I to. I to ściągamy sobie całe. Nie ma problemu. O. Cyk, pyk i zeszło. Dobrze. Teraz taka, słuchajcie, bardzo ważna rzecz. Nie wiem, czy uda mi się wam pokazać, ale spróbuję. Jeśli chodzi o przewody od wtryskiwaczy. Zazwyczaj mechanicy robią tak, że tu je odkręcają, odginają do góry, później zaginają z powrotem i przykręcają. No jest to rozwiązanie. Ja też tak zrobię. Ale jeżeli parę razy one się tak zagną i otworzą, no to szlak trafi, nie? Więc jeżeli chcecie sobie odkręcić, nie? Żeby podnieść kolektor, to nie wiem, czy uda mi się wam pokazać, ale czekajcie, przełączymy się na drugą stronę kamery. Dobra, jesteśmy. Teraz weźmy sobie pod auto. Eee, światełko damy radę wziąć. No, zapal. Teraz zobaczcie, gdzie idą przewody. Aż tam głęboko do listwy. To jest przerąbane. Żeby się do nich dostać, żeby można było je odkręcić, to trzeba zdjąć. Tu jest, o, podstawka Która trzyma filtr. Tak, ona jest przykręcona tu pod spodem. O, widzicie? Śrubka jedna. Tak, tu już jest mega, mega dojście złe. I tu, jak zobaczycie sobie, u dołu jest druga. O, i je trzeba odkręcić i wtedy dojdziemy do, do tych, o, tu co idą, widzicie, tam wchodzi za to wszystko, za kable, za wiązkę wchodzi nam ee, rurka od wtryskiwacza. No ale że one tu są długie, to przy umiejętnym odgięciu da się to zrobić. Dobrze. Jak widzicie, delikatnie rurki odgięte do góry. Po prostu one idą, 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 w pewnym momencie robią taki jakby większy opór. Wtedy je zostawiamy. Tak. Tu dwie śrubki od zaworu E G R i teraz co? Tu mamy odkręcone, tu wszystko odkręcone, czyli tak naprawdę mamy tu śrubkę i tam śrubkę, tak? No chyba tak. No spróbujmy. No okej. I widzicie, cyk go do góry. Trzeba tu rurki przeszkadzają, trzeba go tak o pokombinować. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 czekajcie. Widzicie? Tędy wlatuje olej. Tutaj mokre. Tak. Tutaj mokre. To są te nasze uszczelki. Je trzeba będzie kupić nowe. Chodźmy na motor. I sprawdźmy. Którędy to nam wlatuje? Tymi dwoma cylindrami. Tymi dwoma cylindrami. No. Czyli wysikuję olej tu. No i tu jak widzicie, o. No dobra. Czyli pasuje. Kolektor leży tak odwrotnie i to są te dwa cylindry, przez które turbo wdmuchuje olej i wywala przez uszczelki. No dobrze, co? Trzeba kupić nowe uszczelki, wyczyścić. I tyle. I złożyć to na nowo na silikon. Zobaczcie, jak to, to wygląda. Widzicie?
To już po prostu nie daje rady. Te uszczelki to wszystko. I teraz póki to jest zabite sadzą, no to trzyma, jest wszystko ok. Ale w momencie, kiedy pojawia się tutaj olej, he, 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 to po prostu leje zewsząd. Dobrze, to teraz możemy sobie spokojnie wyciągnąć wtryski, czyli tak i tak. Zrobiłem to specjalnie tak, żebyście widzieli, że się da, bo o wiele prościej jest wyciągnąć sobie w pierwszej kolejności wtryski. Bo wtedy kolektor wyjdzie troszkę do góry i w tą stronę i nie ma problemu, nie? Ale jest taka możliwość, żeby wyjąć kolektor bez ściągania wtrysków, bo niektórzy potrzebują wyczyścić kolektor, tu sobie popracować, a wtrysków nie ruszać, bo się boją, bo to, bo tamto, albo im nie cieknie, nie? Więc można zrobić tak, ale lepiej jest wyjąć sobie wtryski, bo jest dostęp, jak widzicie, rurki odginamy i jest ok. Dobra, to wyciągam wtryski, mam nadzieję, że pójdą. Słuchajcie, nie wiem, czy uda mi się wam to pokazać, ale skręcam sobie wtryski. Teraz dwa poszły luźno i teraz patrzcie, ja to nie biorę impulsa, biorę. Patrzcie. Nie, no to jest tam kij, ale bierzemy drugą. Hop. Widzicie? Hop. O, ta jest mocniej. Także te wtryski nawet dokręcone nie były tak jak należy. No jak mówiłem, wóz pełen niespodzianek. Ale jest dla mnie jeden potężny plus, że wyszły jak złoto. Zobaczcie, tutaj jest normalnie. A, to spadają nawet te podkładeczki, które tutaj są. O, to została na wtrysku plastikowa. Tak. A. A. Widzicie? I tu jest też yy, woda i płyn mycia. Dobra, one tak były. I teraz trzeba, czekajcie, weźmiemy szproteczkę, o, wymienić. Łap ostrość. Te o-ringi, widzicie, on to jest pozagniatany. On w ogóle ma, tak wygląda inaczej niż powinien, nie? I to jest tak, że tu jest w tym miejscu, o, metalowa tulejka, nie? A tu jest otwór i ten o-ring, znaczy ten uszczelniacz wchodzi tu, między metalową tulejkę a obudowę i uszczelnia tu, nie tu. Także tutaj. A te plastikowe podkładki, które są na wtryskiwaczach, po prostu go dociskają. Jak widzicie, to już się stuningowało. No dobrze. To teraz trzeba powyciągać i pomyć. Dobrze, teraz zobaczcie sobie, wkładam tylko śrubokręcik a, i one wychodzą, nie? Patrzcie, widzicie? No to jak to ma trzymać? A, a weźmy sobie tego, o, powiedzmy, nieruszanego. Patrzcie. A, cyk.
Hop. Także to nie ma opcji, żeby to nie ciekło, nie? Hop, dajcie to gdzieś z boczku. A ten tu. Widzicie, hop, patrzcie, cyk. O. No to skoro ja to tak wyciągam, no to tym bardziej ciśnienie oleju z dmuchającego motoru bez problemu wypchnie tędy olej. Jeszcze jedna rzecz przed złożeniem, to trzeba podokręcać, nie? On miał pokrywę tą też uszczelnianą, ja tam nie będę tego robił, ale między śrubkami też potrafi lecieć olej, co widzieliście na poprzednim filmie. Dobrze, szykujemy. Dobra, i teraz tak, ten jeden, jedyny siedział ciasno. Tak, i teraz słuchajcie, wbrew pozorom one nie uszczelniają, tak jak mówiłem, wtryskiwaczy, tak? Tylko one, gdzie jest ten śrubokręcik? Już się gubię. Tylko one uszczelniają pokrywę zaworów z tymi rurkami. Nie tu wtryskiwacz, żeby nie ciekł, bo ta rurka jest aż w głowicy wbita. Takie są wystające, a tu nachodzi pokrywa zaworów, więc jakbyście zdjęli tą część, to ta rurka normalnie zostaje w głowicy. Także ona uszczelnia pokrywę zaworów między tą rurką, nie? No. Dlatego tak to jest. No to co? No to teraz czyszczonko. Zamawiamy nowy sprzęt. Muszę obejrzeć kolektor, ale po tym co sądząc, to z tych dwóch z kolektora sikało olej, który był turba plus te, no mogły dać ten wynik, nie? No dobrze. To co? Czyszczonko. A teraz taka rzecz niezwiązana w ogóle z naprawą. Przekażę Wam, w jaki sposób y, ja czerpię wiedzę. Na spostrzeżeniach. Teraz widzicie, rozebraliśmy sobie to jeden sześć H D I, nie? I tak sobie patrzę, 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 wziąłem szmatkę i popatrzcie, to jest idealnie czyste. To jest nówka sztuka, nie? Tutaj, no jeszcze też. Tu już zaczyna się nagar. Zajechane, tak? Te są zajechane już nagarem z E G R-u. Czyli ci, ci producenci tych samochodów są naprawdę tacy mądrzy? No ja uważam, że ktoś to wymyślił, policzył i tak to ma być, nie? Ale też biorę pod uwagę, że niekoniecznie wszystko jest dopracowane, po prostu ma być zarabiać kasę, nie? Nie ma być idealne. I teraz mając tutaj ten kolektor, zobaczcie, powietrze w pierwszej kolejności dostaje się do tych dwóch. Tak, bo skoro turbo nam pompuje olejem, to mamy drogę ładnie umytą. Czyli tu od razu jest pompowane, ten olej nie przelatuje dalej, prawda?
Czyli kolektor ssący lepiej napełnia te dwa cylindry niż te dwa. No, kolejna rzecz. Tu jest wepchnięcie E G R-u w tym miejscu. I E G R, tamte dwa zawory, tamtą część głowicy napełnia spalinami, tak? No bo to jest ta głowica podzielona, że szesnastozaworowa to jest, że osiem zaworów ma tutaj, nie? I osiem tutaj. Są oddzielnymi kanałami. Tak? I teraz czy nie można by zbudować jakiegoś kolektora, żeby E G R w miarę równo rozprowadzał, tak? I napełniał w miarę równo? Przecież ten silnik by osiągał większą moc i mniej by kopcił. No, skoro ja mam taką myśl, to co, inżynierowie, którzy przez lata to produkują, nie potrafią tego zrobić? No wydaje mi się, że chyba troszeczkę im się nie chce. Albo tak specjalnie jest zrobione.